Cześć kochani, dzisiaj taki króciutki filmik o mojej bazylii, która została wysiana z nasion i tak się prezentuje. Posadziłam ją w takim oto kubeczku bezpośrednio tutaj do ziemi. Jakiś czas temu ją wysiałam, tak wygląda. Podlewam ją co drugi dzień, nie będę jej już pikować i tak dalej, bo myślę, że nie ma takiej potrzeby. No, chciałabym mieć ciągle, ciągle świeżą bazylię, czy do pizzy, jak i również do spaghetti, czy innych sosów. Tak samo teraz mamy sezon na pomidory, więc bardzo fajnym rozwiązaniem jest pomidor, mozzarella i bazylia, to coś wspaniałego, więc tak wygląda. Także zachęcam Was do lajkowania, jeżeli spodobał Ci się mój filmik. I do usłyszenia wkrótce.